Patrzę w niebo, ale ziemia płonie. Każdy coś bierze, mało kto chroni. Biegniemy szybko, nie wiemy dokąd, a czas ucieka nam prosto z rąk. Zamykam oczy, czuję strach. Czy jeszcze mamy jakiś plan? A, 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 a. Świat jest jeden, korzystajmy, póki możemy. Nie mamy drugiej szansy, tylko jeden moment. Świat jest jeden, zanim wszystko stracimy. Otwórz oczy, zanim znikniemy w ciszy. Widzimy znaki, ale odwracamy wzrok. Każdy ma wybór, każdy ma głos. Jeśli dziś nie my, to kto to zrobi? Jeśli nie teraz, to kiedy? A, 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 Świat jest jeden, tylko jeden.